Teraz jakiś tu licznik się włączył być może, że się odtwarza.
Dobrze, drodzy Państwo, mamy już kworum. Wznawiamy obrady po przerwie. Przed przerwą ostatnia uwaga, jaką rozpatrzyliśmy, to uwaga numer 21.6. Przechodzimy do uwagi numer 21.7. Prosimy Panią Kierownik o odczytanie.
Uwaga 21.7. Wnioskuję o uzupełnienie tekstu studium o informację, iż oczyszczone ścieki odprowadzane są nieszczelnym kanałem ściekowym. Rozstrzygnięcie wójta gminy Kosakowo, uwaga nieuwzględniona. Szczelność kanału ściekowego nie jest przedmiotem ustaleń studium, uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy. Jeśli zagrożenie ekologiczne związane jest z eksploatacją kanału, powinny się tym zająć służby zajmujące się ochroną środowiska. Należy jednak zauważyć, że kanałem ściekowym odprowadzane są ścieki z oczyszczalni Dębogórze, ścieki oczyszczone. Nie stanowią one poważnego niebezpieczeństwa zanieczyszczenia wód podziemnych. Informacja ta potwierdzona jest w opracowaniu pod tytułem Program monitoringu środowiska gruntowo-wodnego w rejonie kanału odprowadzającego ścieki oczyszczone z oczyszczalni do wód Zatoki Puckiej na odcinku od Kazimierza do pompowni w Mechelinkach, Gdańsk, luty 2020 oraz w badaniu zleconym przez Urząd Gminy Kosakowo ocena stanu zanieczyszczenia środowiska gruntowego wykonana przez Laboratorium SGS Polska. Informacje przytoczone w uwadze wskazują na to, że niewykluczone jest, że część wód infiltruje z kanału, jednak nie jest to jednoznacznie stwierdzone.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo wiceprzewodniczącego komisji o odczytanie opinii komisji. No, proszę bardzo, radna Ewa Nastawu, tak? 21.7.
Trzema głosami za, przy jednym głosie przeciw i jednym głosie wstrzymującym się uwaga nie została uwzględniona.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, kto z Państwa radnych? Nie widzę. Zapraszam Panią Mika.
Nie przekazałam, przewodniczący.
Dziękuję bardzo, Panie Przewodniczący, za udzielenie mi głosu. Ja rozumiem zniecierpliwienie Państwa radnych, że po raz kolejny, już po raz któryś jest tutaj uwaga dotycząca kanału ściekowego, ale tych uwag ja bym nie wnosiła, gdyby problem został rozwiązany. Więc jakby to jest też taki apel do Państwa radnych, żeby wziąć sprawy w swoje ręce i pomóc Panu wójtowi, który no tutaj w zasadzie nawet w tym uzasadnieniu uwagi odsyła nas, jak rozumiem, nas jako mieszkańców gminy do służb środowiskowych. Ale nie mogą Państwo zapominać, że ustawa o samorządzie gminnym, jeżeli chodzi o zadania własne gminy, mówi o ochronie środowiska.
Więc jakby nie mogą Państwo abstrahować od tego, że przepisy ustawowe Państwa zobowiązują do tego, żeby problemy dotyczące również ochrony środowiska rozwiązywać. Nawet jeżeli one są, można powiedzieć, o charakterze horyzontalnym, czyli będą musiały jakby tutaj być zaangażowane inne instytucje, inne agendy, nie tylko Urząd Gminy Kosakowo czy Pan Wójt, ale też inne instytucje środowiskowe. Natomiast jeżeli chodzi o moją uwagę, ja wnioskuję tutaj o to, aby w studium znalazła się informacja, że oczyszczone ścieki odprowadzane są nieszczelnym kanałem ściekowym. Generalnie wracamy tutaj ponownie do tej kwestii, co powinno znaleźć się w studium. W studium powinny się znaleźć uwarunkowania, czyli również te <clears throat> uwarunkowania o charakterze środowiskowym. Nie możemy abstrahować od tego, że kanał ściekowy jest nieszczelny i jakie są jego konsekwencje, bo jest to znowuż, że tak powiem, nie wpisywanie do dokumentu rzeczy, które są podstawowymi faktami, które są powszechnie znane, a proszę jakby zwrócić uwagę, że kwestia taka może stanowić podstawę do uchylenia studium. W związku z tym proszę o uwzględnienie tej uwagi, natomiast też proszę o zwrócenie uwagi, że uzasadnienie ponownie jest jakby no, nietrafione. Bo jeżeli Państwo mówią, że szczelność kanału ściekowego nie jest przedmiotem ustaleń studium, ja o to nie wnioskowałam, żeby Państwo ustalili, czy kanał ściekowy jest szczelny, czy nieszczelny. Natomiast równocześnie w moim wniosku, który kierowałam do Pana Wójta, powołałam się właśnie na program monitoringu środowiska gruntowo-wodnego w rejonie kanału odprowadzającego ścieki oczyszczone z GOŚ Dębogórze do wód Zatoki Puckiej na odcinku od miejscowości Kazimierz do pompowni w miejscowości Mechelinki. I tam jest zapisane, potwierdza się, że kanał ściekowy jest nieszczelny. I na stronie 10 tego dokumentu podano, że 550 739 metrów sześciennych na rok, czyli około 63 metrów sześciennych na godzinę ścieków wsiąka do gruntu. Tak więc, proszę Państwa, Państwo mieli podane dane na tacy i Państwo powinni odpowiednio uzupełnić ten dokument, aby on był rzetelny i zgodny z prawdą i wypełniał zapisy, które znajdują się w ustawie o planowaniu przestrzennym, jeżeli chodzi o to, co ma się znaleźć w studium. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania.
Poprosiłabym, żeby pani może kierownik odniosła się do tego typu informacji, pani Weroniki.
Tak jak w uzasadnieniu, szczelność kanału ściekowego nie stanowi ustalenia studium. I to, co powiedziała pani wnosząca uwagę w tym zakresie, nie jest jednoznacznie stwierdzone. Przytoczyliśmy tutaj dwa opracowania, z których wynika, że w okolicach kanału nie ma skażenia gruntu wodami pochodzącymi z oczyszczalni, ściekami oczyszczonymi z oczyszczalni ścieków. I to, czy kanał jest na jakimś odcinku szczelny czy nieszczelny, to nie może być ustaleniem studium. My tego tu nie stwierdzamy.
Dziękuję. Drodzy Państwo, przechodzimy do głosowania. Głosujemy nad nieuwzględnieniem uwagi numer 21.7. Głosujemy elektronicznie. Dziękuję bardzo. 13 radnych głosowało. 10 głosami za, przy 3 głosach przeciwnych. Uwaga numer 21.7 została nieuwzględniona. Proszę o kolejną.
Uwaga numer 21.8. Wnioskuję, aby zasięg strefy przemysłowej w północnej części wsi Kazimierz został zrewidowany, to jest terytorialnie ograniczony ze względu na zagrożenia środowiskowe działalności, w tym związane z użytkowaniem gruntu i korzystanie z wód, które są dopuszczalne w strefie przemysłowej, a oddziałujące m.in. na stan gruntu i zasoby wodne w gminie Kosakowo, w tym na jakość ujmowanej wody. Rozstrzygnięcie wójta gminy Kosakowo, uwaga częściowo nieuwzględniona. Zasięg strefy przemysłowej zostanie ograniczony do zasięgu terenów zabudowy produkcyjno-usługowej. Pozostałe wskazane w uwadze tereny były przeznaczone pod zabudowę przemysłową w obowiązującym studium i w znacznej części są już przeznaczone pod tą funkcję w obowiązujących planach miejscowych.
Dziękuję. Proszę bardzo o opinię komisji.
<clears throat> Komisja trzema głosami za, jednym przeciw i jednym wstrzymującym nie uwzględniła uwagi.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych? Proszę bardzo, radna Alina Szydłowska.
Teraz jest uwaga.
Nie chciałabym swojego wystąpienia potraktować jako połajanki dla nikogo, bo to nie chodzi o to, żebyśmy sobie teraz paluchem grozili przed oczami i coś takiego mówili, ale ta dzisiejsza sesja uświadamia mi, jak daleko jesteśmy niezorientowani w naszym środowisku. Jak daleko nie umiemy działać na rzecz środowiska, jak daleko bronimy się przed tym, żeby zrobić jeden zapis, który może kogoś dotknąć, może się komuś wydawać za dużo. A ja jestem za tym, żeby czerwonymi literami pisać wszędzie, żeby wszyscy, którzy po nas przyjdą i po nas będą w tej radzie siedzieli, będą mogli przeczytać, że kiedyś w 2023 roku w czerwcu ludzie chcieli to zauważyć. I to jesteśmy tymi osobami my teraz. Bo jak pani Beata tu odczytuje, 3 osoby były za, jedna przy, 5 osób, tak? Proszę państwa, to jest taki pogląd. To, że dzisiaj ten temat został przez te uwagi pani Euniki wywołany, to jest tak naprawdę ta debata o środowisku. To właśnie tak ta debata wygląda. Ktoś zgłosi, ktoś inny powie, nie masz racji i lecimy dalej, bo nam dzisiaj zależy na tym, żebyśmy uchwalili to studium, no bo co mamy zrobić? Mamy to uchwalić, ale jednocześnie jest SOS, czerwona lampka się zapala. Proszę Państwa, kadencja się kończy, ale temat ekologii pozostanie. Nikt go nie ominie, a następne pokolenia będą po prostu na tym musiały sobie zęby łamać. Nigdy nie jest za dużo pieniędzy, ani czasu za mało, żeby się tym zająć. Mamy świadomość, już nie jesteśmy osobami, które są nieświadome. Już jesteśmy świadomymi ludźmi, że ekologia to są pieniądze do wydania. To jest czas do poświęcenia i uwaga. I bycie takim uważnym. Wiem, głosowanie musi mieć tu jakiś wymiar, żeby poszło do przodu, to patrzymy zielono, czerwono, poszło i studium się zaraz przegłosuje. Ale ta lampa czerwona dzisiaj zapalona to jest niesamowita ważna rzecz. I panie Andrzeju, pan jest młodym człowiekiem, zapewne wiesz, że pan w niejednej radzie jeszcze będzie tu w Kosakowie i będzie pan, i będą te młodsze osoby dużo miały do powiedzenia i wpływać będziecie państwo. Niestety, nie jesteście pozbawieni świadomości. Macie świadomość i będziecie musieli za to też odpowiadać.
Dziękuję bardzo, pani radna. Ja też bym prosił, bo to było bardziej do projektu całego studium.
No to jest właśnie do całego.
Zabranie głosu w kontekście całego projektu oczywiście będzie po przegłosowaniu, pochyleniu się nad uwagami. Proszę bardzo, pani Eunika.
Dziękuję bardzo, Panie Przewodniczący, za udzielenie mi głosu. Czy można by było, Panie Przewodniczący, prosić o wyświetlenie właśnie grafiki, jeżeli chodzi o tą strefę przemysłową i generalnie właśnie ten rejon Kazimierza, taką mapkę? I tak w międzyczasie chciałam podziękować, że Pan Wójt przychylił się częściowo do uwagi mojej, bo tak naprawdę skorygował tą strefę przemysłową, czyli jeżeli chodzi o Kazimierz, to jednak jakby wyłączył pewien obszar z tej strefy przemysłowej i wprowadzono tam strefę przyrodniczą. Jakby w kontekście tego chciałabym się dowiedzieć właśnie, na jakiej podstawie jakby uznano, że na tym kawałku tą strefę przemysłową wycofujemy i wprowadzamy tą funkcję przyrodniczą. Czy pani kierownik by mogła odpowiedzieć?
Tak, skorygowano tę część studium w oparciu o obowiązujący plan miejscowy. Taki zasięg jest tych terenów i taki zasięg jest terenów zielonych.
Czyli mniej więcej tutaj, tak?
Tak.
Jeżeli się nie mylę, bo ta strefa przemysłowa, czyli ten fioletowy kolor, on dochodził mniej więcej do tego miejsca, Natomiast teraz tutaj jest to zielone, czyli to jest strefa przyrodnicza.
Tak. Tak. Tak jest.
Tak, tak. Bardzo dziękuję za wyjaśnienie. Natomiast tutaj właśnie w tym kontekście, bo mówi się o tym, że jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, to znaczy w uzasadnieniu było podane, że już jest MPZP, więc jakby trudno by było odejść od tej strefy przemysłowej. Natomiast wiemy, że teraz będzie kolejna część Kazimierza podlegała uchwaleniu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Jak przypuszczam, właśnie ta strefa tutaj północna, bo tu mamy ulicę Rumską, tu są kawerny, natomiast mniej więcej ten rejon, pani kierownik, tak, będzie teraz podlegał jakby miejscowemu planu zagospodarowania przestrzennego. Ten plan, który jakby został uruchomiony bodajże w styczniu tego roku.
A tak, część Złote Piaski i część terenów przemysłowych przy ulicy Rumskiej.
Dokładnie, czyli mniej więcej ten teren będzie podlegał MPZP-owi, a czy aktualnie tam jest MPZP?
Jest.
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 Ale jeżeli właśnie będą prace nad MPZP, można by było jeszcze tą strefę przemysłową przynajmniej w jakimś sensie ograniczyć terytorialnie, bądź zapisać takie ograniczenia, które z tej strefy właśnie ochrony zbiornika wody numer 110 będą wynikać, tak? Bo wiemy, że te prace już są finalizowane. Tak więc to tylko taki apel przy okazji prac nad MPZP. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania. Głosujemy nad nieuwzględnieniem uwagi numer 21.8. Głosujemy elektronicznie.
10 głosami za, przy 3 głosach przeciwnych. Uwaga numer 21.8 została nieuwzględniona. Proszę bardzo o kolejną uwagę.
Uwaga 21.9. Wnioskuję o skorygowanie tekstu projektu studium na stronie 139 w sprawie zmianowości w szkołach w gminie Kosakowo. Rozstrzygnięcie wójta gminy Kosakowo, uwaga nieuwzględniona. Założenia obliczeń statystycznych zawarte na stronie 139 dotyczą prognozowanego stanu, do którego dąży gmina. Natomiast przytoczony w uwadze system organizacji pracy szkół odnosi się do obecnego stanu. Decyzje o budowie nowej szkoły są podejmowane na bieżąco po analizie danych dotyczących liczby ludności, dzieci w wieku szkolnym oraz stopnia zapełnienia istniejących placówek.
Dziękuję. Proszę bardzo o opinię komisji.
Komisja trzema głosami za i dwoma wstrzymującymi nie uwzględniła uwagi.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych nie widzę. Proszę bardzo, Pani Euniko.
Dziękuję bardzo, Panie Przewodniczący, za udzielenie mi głosu. Moja uwaga dotyczyła właśnie skorygowania ogólnie informacji na temat dostępności miejsc w szkołach w gminie Kosakowo. Jak wiemy, jest to ogromny problem, który właściwie już staje się problemem dramatycznym, który będzie bardzo widoczny już we wrześniu od rozpoczęcia nowego roku szkolnego 2023-2024. Natomiast w studium informacje dotyczące właśnie dostępności tych miejsc w szkołach i ogólnie analizy i tego, czyli tego, co mamy i tego, jakie są wyzwania i jakie działania podejmujemy, chcemy podjąć w przyszłości, to jest niezwykle istotna część studium. Jakby wracam tutaj do tego, że uwarunkowania, to co jest zapisane w studium, jest niezwykle istotne i to nie chodzi tylko, a może też chodzi o to, żeby było to zgodne ze stanem faktycznym, ale proszę Państwa, tutaj w celu przygotowania tego studium był robiony bilans. Bilans, czyli taka analiza, która brała pod uwagę kwestie właśnie społeczne, demograficzne, finansowe, środowiskowe. Jeżeli te informacje na temat szkół i dostępności miejsc są w mojej ocenie niepełne, wybiórcze, nie pokazują w sposób realny sytuacji, którą mamy i z którą będziemy się zmagali jako gmina, to całe to studium w zasadzie można powiedzieć, że jest zwichnięte, zwichrowane. Bo proszę Państwa, Na podstawie właśnie tej analizy demograficznej czy społecznej były wyciągane wnioski i były też określane parametry do tego, żeby określić zwarte struktury funkcjonalno-przestrzenne. Czyli to jest przypadek między innymi państwa Zduńczyków z ulicy Wiejskiej czy pana radnego Antoniego Strzelca. I to jest właściwie jakby sedno całego tego studium, aby przygotować sobie odpowiednie informacje, przeanalizować je i przyjąć kryteria. Bo proszę Państwa, jeżeli chodzi o zwartą strukturę zabudowy, to żeby uznać dany teren za taki, który należy do tej zwartej struktury zabudowy, a idąc dalej, że tam będzie mogła być dodatkowa zabudowa w przyszłości, przyjęto następujące kryteria. 150 metrów od sieci wodociągowej i kanalizacji sanitarnej, odległość nie większa niż 1000 metrów od zabudowy usługowej oraz terenów zieleni. Proszę Państwa, tutaj w tych kryteriach nie wzięto, to już było dzisiaj wspominane przez panią radną Piotrowską, nie wzięto pod uwagę dróg. Ta kwestia była też podnoszona wczoraj na komisji. Dostępu do dróg. Proszę Państwa, dlaczego w bilansie tego nie ma w ramach tych kryteriów? Nawet jak wydajemy WZ-kę, decyzję o warunkach zabudowy, dostęp do drogi jest jednym z kryteriów, który jest sztywnym kryterium, nie można go obejść. Natomiast tutaj Państwo, tworząc te zwarte struktury funkcjonalno-przestrzenne, nie uwzględniacie w ogóle dróg, czyli ogólnie sieci komunikacyjnej, sieci transportowej w gminie. To prowadzi do wypaczenia całego bilansu, który został zrobiony w studium i do tego, jak wygląda właśnie mapa dotycząca kierunków zagospodarowania przestrzennego w gminie. Dochodzi do tego, to co wszyscy mówią, że ten dokument jest po prostu źle przygotowany i posiada wiele wad. Mówiąc o tych kryteriach, to właśnie kwestia szkół, proszę Państwa, powinna znaleźć się jednym z kryterium, żeby uznać dany teren za zwartą strukturę funkcjonalno-przestrzenną. Bo proszę Państwa, co z tego, że wybudujemy tak jak w Pogórzu, budujemy aktualnie osiedle Beauforta 2, osiedle Konstelacja, w sumie 25 budynków czterokondygnacyjnych, gdzie może zamieszkać pewnie parę tysięcy mieszkańców. Jeżeli ci mieszkańcy się wprowadzą, a nie otrzymają dla swoich dzieci miejsca w szkołach, czy my możemy pozwolić na to, żeby tam powstawała dodatkowa zabudowa? No nie, nie możemy. A to ze studium, proszę Państwa, to nie wynika. Bo przecież pan wójt 26 stycznia dokładnie uruchomił kolejny miejscowy plan zagospodarowania w Pogórzu, w rejonie ulic Staszica i Śniadeckiego, gdzie zamiast aktualnej zabudowy, która jest w miejscowym planie, domki jednorodzinne, dwukondygnacyjne, ma powstać zabudowa czterokondygnacyjna Co będzie generowało 12 bloków, 12 bloków o 4 kondygnacjach. Przeliczając to na mieszkania, to będzie 266 mieszkań, 691 nowych mieszkańców, bo przyjmuję, że w każdym mieszkaniu...
Ja bym prosił do treści uwagi, tak żebyśmy i też szacunkowe liczby, nie wiem, z czego one wynikają, więc też to nie jest przedmiotem, to nie jest przedmiotem akurat tej uwagi.
Tak, naturalnie. Szacunkowe. Tak, oczywiście, ale przybędzie nam 700 mieszkańców. Tak więc jakby brak uwzględnienia w tych kryteriach dostępu do dróg, czyli sieci komunikacyjnej, dostępu do szkół, do przedszkoli, ale również sprecyzowania kryteriów dotyczących sieci wodociągowej i kanalizacji. To, co mówiła wczoraj pani radna Gloza. Mówiła pani o tym, że u pani w Dębogórzu po południu nie ma wody. I to jest sytuacja ciągła od mniej więcej 5 lat. Co z tego, że ktoś będzie miał od swojej działki sieć wodociągową i kanalizacyjną 150 metrów dalej, jeżeli ta sieć jest niewydolna. Chodzi o efektywność tych urządzeń, czy one są w stanie przyjąć kolejnych mieszkańców. Co z tego, że jest sieć, podłączy się ktoś, ale woda nie popłynie, proszę Państwa. Te kryteria są po prostu źle stworzone, stąd też apeluję tak naprawdę o wstrzymanie procedowania tego studium, bo ono będzie w sposób prosty do uchylenia, niestety. Jeżeli Państwo przyjmują takie kryteria jak wodociągi, kanalizacja, zabudowa usługowa, tereny zielone, nie wiem, co to tak naprawdę oznacza, to proszę Państwa, to jest szyte pod pewien wynik, który Państwo chcieli osiągnąć. A ofiarami są osoby, które od wielu, wielu lat liczyły na to, że żyjemy w państwie prawnym, że możemy liczyć na to, że to, co zostało przyjęte w dokumentach, będzie respektowane. W związku z tym apeluję o zmianę kryteriów dotyczących zwartej struktury funkcjonalno-przestrzennej i do zrewidowania całego studium, łącznie z uwarunkowaniami, bo one w wielu miejscach są po prostu błędnie opisane. A jeżeli fundament jest błędny, wynik nie może być prawidłowy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Tak, panie projektancie, proszę.
Ja się tak przysłuchuję Pani wypowiedzi i mam nieodparte wrażenie, że dąży Pani do tego, żeby tych terenów w gminie Kosakowo było jeszcze mniej. No bo jeżeli mielibyśmy rewidować te założenia, o których Pani mówi, to należałoby więcej terenów wyłączyć z możliwości zabudowy. Te kryteria, przyjęcie tych kryteriów spowodowałoby, że te obszary zwartej struktury funkcjonalno-przestrzennej byłyby jeszcze mniejsze. Nie wiem, czy Pani ma tą świadomość.
Ja mówię o prawidłowości dokumentu, a to, że pan próbuje narzucić wnioski, to co ja myślę, to już jest inna sprawa, więc proszę się odnosić do mojej wypowiedzi, a nie do tego, co pan myśli, co ja myślę, dobrze?
Znaczy, ja interpretuję to, co pani mówi w kontekście bilansu,
Dobrze.
Ale
który wiemy, jaka jest nadpodaż terenów budowlanych w gminie, ile jest terenów w planach zagospodarowania przeznaczonych pod zabudowę. Natomiast gdybyśmy się mieli kierować kryteriami, o których pani mówi, należałoby nie tylko zmniejszyć liczbę terenów w studium, ale i zmniejszyć liczbę terenów, które są w planach miejscowych przeznaczone pod zabudowę.
czy mogę, panie przewodniczący, od razu odpowiedzieć tutaj?
Dziękuję bardzo.
Ale tylko jedno zdanie.
Nie, już, drodzy Państwo, przechodzimy.
Jedno zdanie. Chodzi o to, panie przewodniczący, ad vocem.
Dziękujemy zamykam dyskusję. Przechodzimy.
Panie, ja chciałam ad vocem.
Proszę o spokój, drodzy Państwo. Proszę, Państwo radni, proszę o spokój.
Panie przewodniczący, ad vocem.
Nie, dziękuję.
Ad vocem.
Drodzy Państwo, proszę o spokój, przechodzimy do głosowania.
A to jest kwestia kluczowa dla państwa. Jeżeli państwo ignorują, to proszę bardzo.
Drodzy Państwo, jesteśmy już, przechodzimy do głosowania. Głosujemy nad nieuwzględnieniem uwagi numer 21.9. Głosujemy elektronicznie. Dziękuję bardzo. 13 radnych głosowało, 10 głosami za, przy 3 głosach przeciwnych. Uwaga numer 21.9 została nieuwzględniona. Proszę bardzo, kolejną.
Uwaga 21.10. Ulica Klifowa w Mechelinkach powinna zostać maksymalnie odsunięta od pasa technicznego, to jest powinna zostać jak najbardziej to możliwe oddalona od Zatoki Puckiej. Rozstrzygnięcie wójta gminy Kosakowo, uwaga nieuwzględniona. Przebieg ulicy Klifowej definiuje obowiązujący miejsce.